Modlitwa o ochronę przed uzależnieniami i odbudowę życia. Panie Jezu, Ty, który patrzysz z miłością na każdego człowieka, nawet wtedy, gdy błądzi, gdy upada, gdy gubi się w mroku, przychodzę dziś do Ciebie z sercem zranionym i zmęczonym. Znam swoje słabości. Wiem, jak trudno jest wyrwać się z tego, co przyciąga, choć niszczy. Wiem, jak często szukałem ulgi w tym, co zabierało mi wolność. Panie, przyznaję, że sam nie daję już rady. Potrzebuję Ciebie. Ty jesteś światłem, które rozprasza ciemność. Ty jesteś drogą, kiedy gubię kierunek. Ty jesteś prawdą, gdy karmię się złudzeniami. Ty jesteś życiem, kiedy wszystko we mnie powoli umiera. Panie, dotknij dziś tych miejsc, które są jeszcze zniewolone. Otwórz drzwi mojego serca, które zamknęły się w wstydzie, poczuciu winy i beznadziei. Nie pozwól, bym bał się Twojej łaski. Niech Twoje miłosierdzie stanie się dla mnie jak czysta woda, która zmywa brud dawnych grzechów i nałogów. Panie, pomóż mi zobaczyć, że uzależnienie nie jest moją tożsamością, że to nie ono definiuje, kim jestem, bo jestem Twoim dzieckiem, nawet wtedy, gdy wątpię, nawet wtedy, gdy się potykam. Ty wciąż na mnie czekasz. Przywróć mi wiarę w nowe życie, w które mogę wejść z Twoją pomocą. Daj mi siłę, by każdego dnia wybierać wolność. Daj mi cierpliwość, gdy droga ku uzdrowieniu będzie długa i pełna prób. Daj mi pokorę, by prosić o pomoc i odwagę, by przyjąć ją wtedy, gdy przychodzi przez innych ludzi. Panie, błogosław tym, którzy walczą z uzależnieniem, tym, którzy zmagają się w ciszy, którzy wstydzą się prosić o wsparcie, którzy płaczą po nocach, gdy nikt nie widzi. Przyjdź do nich ze swoją czułością, która nie potępia, ale podnosi. Niech odnajdą w Tobie przyjaciela, który rozumie i przebacza. Proszę Cię, Jezu, o odbudowę życia, które zniszczył grzech i słabość. O uzdrowienie relacji, które rozpadły się przez moje decyzje. O przebaczenie tym, których zraniłem. I o łaskę przebaczenia sobie samemu. Panie, chroń mnie każdego dnia przed powrotem do tego, co mnie niszczy. Daj mi czujność, bym rozpoznawał pokusy, zanim mnie pochłoną. Daj mi wiarę, że nawet jeśli upadnę, mogę powstać, bo Twoje miłosierdzie jest większe niż każdy grzech. Duchu Święty, przyjdź z mocą i oczyść moje wnętrze. Zapal we mnie pragnienie dobra, trzeźwości, czystości serca. Pomóż mi odnaleźć radość w prostych rzeczach. Ucz mnie kochać bez uzależniania, ufać bez lęku i żyć w prawdzie o sobie. Maryjo, Matko Miłosierdzia, Ty, która znasz ból i słabość ludzkiego serca, otul mnie swoim płaszczem, gdy znowu będę się bał.
Prowadź mnie do Jezusa, gdy zabraknie mi siły. Ucz mnie pokory i wytrwałości. Panie, niech każdy dzień mojego życia będzie krokiem ku wolności. Niech każde nie wypowiedziane wobec grzechu stanie się moim tak dla Ciebie. Niech Twoje słowo będzie moim pokarmem, a Twoja obecność moim lekarstwem. Dziękuję Ci, że mnie nie zostawiasz, że wciąż wierzysz, że mogę być nowym człowiekiem. Niech Twoja miłość prowadzi mnie przez wszystkie doliny, aż dojdę do miejsca, gdzie lęk ustąpi pokoju, a wstyd zamieni się w wdzięczność. Amen.